Co dziecku zaproponować, dziecku czy dorosłemu, czy młodemu człowiekowi zaproponować, kiedy nie mamy dla niego dobrych wiadomości? Kiedy już powiedzieliśmy o tym, że raczej mamy do czynienia z opcją C i D i na niej się musimy przygotować, kiedy oswoiliśmy dziesięciolatka, że ma prawo polecieć mu łezka, bo tak naprawdę to jest bardzo męskie, że prawdziwi faceci płaczą, że tylko takie dziwne karki nie płaczą i udają, że zawsze jest wszystko w porządku. Oni też się śmieją, bo mają doświadczenie dziwnych karków. Kiedy już doszliśmy do tych trudnych informacji, musimy coś dziecku zaproponować. Zastanów się, co możemy dla twojej mamy zrobić, żeby jej było przyjemniej. Mamy jakiś przed sobą czas. Możemy go zmarnować i tu się położyć na kanapie i ryczeć, a możemy spróbować ten czas dobrze wykorzystać. Zatem mój rozmówca wpadł na to, że zrobi mamie laurkę. Mówi, super pomysł, laurka, świetna sprawa. Ja mu podpowiedziałem, że za hospicjum jest łąka, więc mógłby na przykład zrobić taki piękny letni bukiet i w ten bukiet włożyć laurkę. On mówił, i jeszcze prezent. Mówię, jak najbardziej, jeszcze prezent. To zrobimy laurkę, a co napiszesz w tej laurce? No, że ją kocham i że chcę, żeby była zdrowa. Ja mówię, no i takie tam ble, ble, ble. I mówię, to nie pisz ble, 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 tylko napisz jej coś tak naprawdę, co uważasz. Napisz jej coś, co będzie głęboko w twoim sercu. Żeby ona też miała poczucie, że ty ją bardzo kochasz. Bo to nie ma być taka laurka na odwal. No on tu się ze mną zgodził, więc będziemy wspólnie pisać laurkę. Co niesamowite, dzieci współczesne w ogóle biją mnie na głowę komputerowo, bo po pierwsze wymieniliśmy się telefonami, po drugie z dziesięciolatkiem wymieniłem się mailem, a trzecie on mówi, mogę do ciebie mówić na ty? Możesz, nie ma problemu. Mówię, a masz Facebooka? Ja mówię, mam. No to chodź, zaakceptuję cię do przyjaciół. No więc wymieniliśmy się na Facebooku i myślę, że z moim Maćkiem będę na Facebooku budował relacje. Zwłaszcza, że on nie najlepsze relacje ma z tatą, bo tam chyba jakiś dramat rodzinny się wydarzył. Więc ja postaram się i też pomódlcie się za mnie i Maćka, żebym miał na tyle siły, żebym w tym trudnym dla niego okresie mógł chociaż w minimalnym stopniu ojca mu zastąpić i przez to trudne doświadczenie go przeprowadzić.